Witam wszystkich w następnym odcinku. Dzisiaj będziemy grać w Endzie i będziemy dominować End na pykmc.pl.
Rzuć dalej.
Będę zabijał graczy z ziemkami. Mam nadzieję, że się dzisiaj coś uda <clears throat> zdropować. Jak widzicie, gram na cheatach, żeby widzieć niewidki, bo zaczynam na tym serwerze znowu. No i co? Zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że kogoś nam się uda dropować.
Niech wyjdzie na mnie.
Mamy kogoś. Wyjdź, idź.
Męczcie, męczcie tam.
Biegnij, no. Ja śnieżkę trzymam.
Bez kitu.
Dog jakiś.
Ej, jest tu ktoś!
No i nie, nie, bo on to widzi. On ma lagi mieć, ja go sam wyciągnę.
Dobra.
Chilluj.
Totem. Padł, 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 nie wstaję się.
Schowaj, żeby on cię nie widział.
On jeszcze, ten dogi mnie nie widział.
Tam. Ale jest. Dobra, daj mi sam. Ja wezmę sam. Daj mi, daj mi, daj mi, please. Na odcinek.
Tu się nie da stawiać.
Wiem, na odcinek, czekaj.
Pójdź z nim dalej.
Ale powoli muszę.
Bo drugi jakiś przybieg. Po drugiego wolę. A nie, to jest no reach, a to nie.
Dawaj go no reach.
Bardzo fajnie. Ja.
Daj mi na odcinek no reach zabić.
Patrzcie to.
Ale, czekaj.
Patrzcie, kurwa, to.
Możesz go strzelić, ale daj mi zabić na odcinek.
O ja pier... Ja go
Trafiłeś? Daj mi zabić na odcinek.
No ale co ma zrobić, jeżeli...
Daj dwójkę.
Podział.
Mam mieczek, mam mieczek.
<laughs> Daj 2K.
Dostaniecie po 2K. Dostaniecie po 2K.
Ziomek.
W sumie Richowi dam 3, bo on zużył perłę. Dobra, pierwszy raz kibry.
Zabiję go.
Dobra.
Łuk.
Nie tak?
Czekaj, ja bym się zbugował tu.
Mam tu kogoś.
Dobra.
Może wyjdzie, widzowie.
Kampę.
Ale to jest taka miernotka, że
Coś nie widać mnie.
ja musiał coś dobrego rzucić.
Albo rzuć i odbiegnij. Ja śnieżką walnę, bo ja tu stoję. Daleko odbiegnij. Ale nie, trochę dalej.
O, je koksa, je koksa, wyjdzie! Wyjdzie!
Dalej rzuć to i odbiegnij.
Dobra. Ale tego Steve'a tak nie rób, bo on będzie widział. Ma perły, już sobie szykuję wszystko. No i dupę mi pokazuje giacika. Nie wiem, trochę zdania.
Cicho, no kurwa, daj.
O, dobra, ja tego diaksika, znaczy tego Steve'ka też tak zrobię. Rzuć i odbiegnij.
Dobra.
Trochę dalej.
Oni wszyscy mają downa chyba na tym serwerze.
No i co? No i trochę źle zrobiłeś, bo już zauważył mnie.
Ale i tak mamy, go już i tak zabiliśmy. Nie. Czekaj.
Nie ma, kurwa, nie ma Elki.
Masz ECK?
Nie mam Elki.
Masz ECK?
No mogę kupić.
To już weź i rzuć.
Miał Elkę.
Do mnie. Sztuczny ona miecz.
Tak?
Wejdzie, <laughs> napala się. Ja cię udawam Steve'a.
Mogę go zabić po serce, czy nie?
Ja nie mam z niego.
To mogę ja? No, a, my hit.
Nie!
Masz więcej serc.
Mam 26 teraz.
No ja mam 23.
No tak, ja dzisiaj farmiłem dopiero.
No ja też.
Dobra, widzowie, on na razie nie wyjdzie, więc chwila przerwy. Dobra. Masz go tam?
No niby go gonię, tylko on jest walony. O.
Ale dostał hita. Dobra. Cześć, już ci daję tylko.
Każdy człowieku za multikonto dostaje bana, ja się boję.
Ja też mam.
Ale jedno można.
Tutaj widzowie chciałem wam przekazać, że wszystkie moje ziomki poleciały na bana za multikonto, bo jakiś śmieć nas zgłosił, więc no trochę przypał. Oprócz mnie wszyscy polecieli na bana. I oczywiście jak widziałem, że jest dużo moderatorów na serwerze, to sobie zlogałem i sobie teraz z kolegą idziemy na duelsy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Postanowiłem, że na razie nie wbijam.
CH.
No i co? Nagram teraz duelków. Dobra widzowie, idziemy sobie. Nie wiem, na początek krystalki może. Hop, hop, hop. Tak, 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 tak. To chyba ogarniesz, nie? Na krystale.
Nie, nie za bardzo. Nie powiedział. A to jest zbugowana ziemia w ogóle, zobacz, czekaj, stój.
Widzę.
Patrz. Wywali, patrz, i to powinno się cały zapaść, a się robi taki paternik.
No widzę. Tam.
Dobra.
No nie wiem, no czemu te bloki się nie niszczą? No to jest porażka.
No trochę to.
Ojej, a pier...
Spokojnie, też nie jestem jakoś za dobry. Jako perła. Gołcik. Chwileczkę.
A co mierny Nemosa pewnie mi z niego wyjdzie świat.
Ja sobie tekstur paka przełączam, ty sobie tam mnie namosy.
Może tak chcesz? Ten mówi, że nie ogarnia i po czym coś takiego robi. Nie, no to jest bez sensu, no. I ty mówisz, że... No, jaki to jest sens, kiedy ja na Nemosy nie walczę w ogóle?
To czekaj, start edycji może.
Daj krysz... O.
No a potem krystale będą. Ja no to jestem słaby ogólnie ci powiem. O Jezu, ale <laughs> zhańbiłem. Czekaj, krystale, krystale, krystale.
O, tu się niszczy ta podłoga chyba.
Tata. Tutaj zrobię ci...
O, wybitnie, że mnie perła wali w kryształa.
Nie! Ej, szczerze? Miałem 5 sekund, żeby założyć to tam, ja próbowałem założyć, ale nie umiałem po prostu. Nie, dał nam mam, nie? Na odcinku nawet będziesz mógł zobaczyć, nie?
Nie wiem.
Ja będę oglądał. Oj.
No ghosta miałem. Bo założyłem i tak. Nie wiem.
A w ogóle mam perły.
Nienawidzę ClearMC. No nie wiem. Nie chce mi się już dosłownie zaraz.
Czekaj.
Bo klikam te totemy i to się nie zakłada po prostu.
Może UHC? Nie. Co to? Opalę cię kiedyś? Tę wodę. A, scroll. Jezu.
Nie! Co ja zrobiłem? Lava Races. O nie!
Ono jest zbugowane.
Wiem. Musisz iść.
Ja wiem, jak to przetrwać.
Ja wiem jak, ja też wiem.
Pierwsze co, refill 1.
Ja już 3 zjadłem.
Ja dwoma wychodzę na górę już. No.
A bo ty miałeś bliżej, dobra.
Nie bliżej, tylko wiem, jak tutaj to działa zepsute. To bardzo to jest zepsute. O Jezu, zepsułem.
Co jest? Jakiego laga miałem? Jezu, na pół serca. Dawaj. A w sumie ja mam party, zapomniałem. Może no debutów. Mam takiego dziwnego tekstu w ogóle.
O Jezu, zepsułem.
Ej!
Dzięki za chwilę. Nie tą osobę chyba miałeś healować, tak mi się wydaje.
Dobra.
A, to jest to!
Jezu, jak ty mnie na tym robisz? Ej, co? Nie lubię speeda. 2 się bić. Ja cię nie umiem trafiać. Dostałeś teraz mocne. Ale mam sobie outfit, ty outfit, jestem królem innej koleżanki.
O Jezu.
Padasz.
A, tam chwilę na kilorze. A co? Nie mogę? Jezu! Dobra.
No czemu ty jesz i dajesz kryty?
No nie, bo to był lag. To ci się coś musiało lagować. Ja gram na cheatach, jak coś. Aha.
Gdzie bania?
<laughs> Ej, weź mi podaj tą minutę, co ty... Czekaj.
Którą?